Rozpoczynamy nowy sezon z Queen's Park Rangers i na wstępie od razu mocne pytanie. Kim zastąpimy niepotrzebnie sprzedanego Chubę Akpoma? Po poprzednim rozczarowaniu wprowadziliśmy delikatne zmiany zarówno w składzie, jak i w taktyce. Czy te ruchy odmienią oblicze naszej drużyny? Zobaczcie sami. I o ile po naszej sromotnej porażce w finale F A Cup z Arsenalem Londyn zrozumiałem, że potrzebujemy zmian, tak ciężko było mi się rozstać z większością zawodników z naszego składu i uznałem, że musimy zacząć grać w inny sposób. Dlatego zerknijmy teraz na kwestię taktyki, gdzie widzicie już tutaj zdecydowanie inne i nowe role zawodników na boisku. Zanim jednak zaczniemy omawiać role poszczególnych zawodników na boisku, pokażę Wam, jak wygląda główna zmiana filozofii naszej gry na ten sezon. O ile w zeszłym roku gra z nisko ustawioną linią obrony oraz niską linią pressingu świetnie sprawdzała się z drużynami z dołu tabeli, ewentualnie ze środka ligowej stawki, tak widzieliście na wszystkich w zasadzie odcinkach, że zespoły wyżej od nas notowane bezproblemowo radziły sobie z naszą właśnie nisko ustawioną linią obrony. Dlatego postanowiłem, że w tym roku nasz zespół będzie cechował się wyżej ustawioną linią defensywy, wysokim pressingiem oraz agresywnym odbiorem piłki. Skoro ustaliliśmy, że chcemy te piłki odbierać już wyżej, nawet na połowie przeciwników, logicznym wydaje się dostosowanie do tego naszej gry po stracie piłki, a więc ustawiliśmy kontrpressing po utracie posiadania, czyli w sytuacji, w której nasi zawodnicy, budując akcję ofensywną, tracą tą piłkę gdzieś powiedzmy w okolicy linii środkowej, czy nawet pod polem karnym przeciwników, wszyscy automatycznie ruszają do pressingu po to, aby odebrać tą piłkę, nie cofają się za jej linię na własną połowę, tylko w momencie, w którym są w danym miejscu na boisku, aktywnie starają się odzyskać posiadanie. Do takiej gry potrzebowaliśmy też zmienić polecenia indywidualne zawodników i ich rolę na boisku. Dlatego nie mamy już tutaj rygla defensywnego, który cofał się na własną pole, na własną połowę tuż przed pole karne i starał się przeszkadzać w rozgrywaniu piłki przeciwnikom. Mamy defensywnego pomocnika, który jest aktywny w odbiorze piłki, a zarazem podłącza się również do akcji ofensywnych. Druga zmiana to pomocnik długodystansowy, który ma za zadanie biegać od jednego pola karnego do drugiego. No i tak jak mówiłem w założeniach, aktywnie presować przeciwników, natychmiastowo przesuwać się po odzyskaniu piłki do przodu, tak abyśmy mogli właśnie tymi bardziej bezpośrednimi podaniami zagrażać przeciwnikom. Trzecia rola w środku pomocy to środkowy pomocnik z funkcją ataku, natomiast edytowałem tą jego rolę i zwiększyłem mu tutaj aktywację pressingu, tak żeby częściej też po utracie piłki już starał się ją odzyskać. Kolejna zmiana to też zmiana w parze obrońców.
Mamy tutaj ofensywnego obrońcę grającego piłką z funkcją stopera, który ma za zadanie właśnie wyskakiwać troszeczkę przed tą linią obrony i starać się aktywnie przeszkadzać już w rozgrywaniu piłki przed naszym polem karnym. Natomiast żeby to było jakoś zabezpieczone, drugi z pary środkowych obrońców jest na funkcji zabezpieczenia, a więc on troszeczkę się cofa, on asekuruje tego kolegę z pary po to, żeby nie było tutaj zbyt wielu dziur w środku naszego pola karnego. No i wiemy, jakie są założenia, ale zerknijmy zatem, jak to wychodzi nam na początku tego sezonu, bo mamy już szóstego listopada. Przejdźmy do centrum danych, do analizy naszego zespołu, no i do kwestii odzyskanego posiadania piłki. Jak widzicie, tutaj mamy boisko podzielone na trzy tercje, tercję obronną, tercję środkową oraz tercję ofensywną. No i każda tercja jest podzielona na dwie strefy. Jak łatwo zauważyć, dzięki zmianom w tej taktyce już nawet dwadzieścia pięć procent odzyskanego posiadania piłki ma miejsce na połowie przeciwników. Oczywiście szkolimy cały czas ten pressing w kalendarzu, w reżimach treningowych mamy ustawiony też tutaj trening pressingu, a więc w środy zawsze nasz zespół ćwiczy właśnie ustawienie pressingu na przeciwników. Mam nadzieję, że będzie przynosiło to efekty w przyszłości. I skoro wiemy już, jak chcemy grać i jakie są założenia, warto zerknąć teraz na wykonawców. Zerknijmy do kwestii transferów, gdzie zobaczymy nasze transfery przychodzące w tym sezonie. Na pierwszy rzut wyróżnia się tutaj Divin Mubama, za którego zapłaciliśmy sześć milionów funtów Manchesterowi City. Były wychowanek West Hamu, który przez ostatnie trzy lata regularnie był wypożyczany na poziom Championship, radził sobie tam coraz lepiej. W ostatnim roku udało mu się zdobyć piętnaście bramek, co skłoniło mnie do tego, aby dać mu szansę. Jest to zawodnik z dużym potencjałem, na razie jeszcze nie jest najwyżej oceniany, ale jako zmiennik Dana Scarletta naprawdę dobrze wszedł w ten sezon. Mamy już dwie bramki ligowe tego zawodnika, jedną bramkę w ramach Carabao Cup. Jestem naprawdę z niego zadowolony. Kolejnym wzmocnieniem, o którym chciałbym powiedzieć trochę więcej, jest znany z gry w naszym zespole w poprzednich latach Jack Clark. Jack Clark, który po raz kolejny został wypożyczony przez nasz zespół. Tym razem płacimy po raz kolejny połowę jego wynagrodzenia. Płacimy również opłatę transferową za występy, a mamy ustaloną opcję przyszłej opłaty na siedem milionów funtów.
Jack Clark, który z dobrej strony pokazał się na poprzednim wypożyczeniu w naszym klubie, rozegrał całkiem sporo spotkań, zanotował sześć bramek i grał naprawdę nieźle. Tym razem powędrował po raz kolejny na wypożyczenie po poprzednim dość przeciętnym sezonie na poziomie ekstraklasy. Jego Ipswich spadło do Championship, on chciał odejść, natomiast ja nie chciałem płacić mu całej jego wysokiej pensji, w związku z tym po raz kolejny udało nam się wypożyczyć tego zawodnika. A musieliśmy go wypożyczyć ze względu na to, że pod koniec sierpnia zgłosił się do nas zespół Glasgow Rangers w celu wypożyczenia z opcją wykupu naszego zmiennika na pozycję właśnie lewoskrzydłowego. No i Louis Barry powędrował na wypożyczenie do zespołu z Glasgow. Pozostałe transfery to młodzi zawodnicy i uzupełnienie składu. Tak naprawdę Calvin Ramsey jest zawodnikiem, który docelowo ma zastąpić jednego z dwójki naszych prawych obrońców. Jeszcze nie wiem, czy będzie to Haverton czy George Tanner. Natomiast Calvin Ramsey był zawodnikiem, któremu kończył się kontrakt. Poprzednie lata spędzał na wypożyczeniach. Ja postanowiłem go również wypożyczyć. Zgłosił się po niego hiszpański Getafe Madryt, w związku z czym Ramsey powędrował na wypożyczenie. Udało nam się z wolnego transferu pozyskać również trzech młodych i utalentowanych zawodników. Między innymi bramkarza Woody'ego Williamsona. Niestety żaden z klubów nie zgłosił się po wypożyczenie tego zawodnika. Podobnie miała miejsce sytuacja z Jackiem Fletcherem. Wcześniej wypożyczenie na poziom League dwa. No na pewno melodia przyszłości, ale zawodnik, na którym ewentualnie w przyszłości możemy dobrze zarobić. Podobnie ma się sytuacja z Evanem Tyrellem. Evan Tyrell, siedemnastoletni zawodnik, słuchajcie. Zobaczcie tylko na jego parametry odbioru piłki już teraz w tym wieku. No i aż dziw bierze, że to zawodnik, którego Southampton zwolniło z kontraktu. Ma tutaj ten zawodnik zdjęcia, ale tak naprawdę to jest Newgen. Oczywiście wgrałem Newgeny, wgrałem zdjęcia dla wszystkich nowo utworzonych zawodników w grze. No i troszeczkę zastanawiająca jest kwestia tego, jak skauci oceniają obecne umiejętności tego zawodnika oraz jego potencjał. Natomiast postanowiłem na to nie zwracać uwagi i tego zawodnika zatrudnić do naszego zespołu do lat osiemnastu. Ma też opcję gry w zespole do lat dwudziestu jeden, a nie chciało go również Oxford. Oxford to kolejny klub filialny, z którym podpisaliśmy umowę na wypożyczanie naszych najbardziej uzdolnionych zawodników do tej drużyny. Oxford, który występuje na poziomie Sky Bet Championship, które kupiło od nas przed tym sezonem Tyrese'a Johna Julesa. Przypomnę tylko, w zeszłym sezonie w rundzie rewanżowej został do nich wypożyczony z aktywną klauzulą wykupu po rozegraniu kilku spotkań. Rozegrał tam piętnaście meczy, w których strzelił pięć bramek. No i ta klauzula automatycznie weszła w życie. Za trzy miliony funtów został zawodnikiem Oxford United. Z transferów wychodzących mamy jeszcze dwa kolejne transfery. Alan Campbell odszedł do zespołu Glasgow Rangers. Końcówkę tamtego sezonu spędził w West Brom Albion, które do końca walczyło o awans do Premier League. Niestety w związku z tym, że nie udało się im tego awansu zanotować, nie wykupili od nas Alana Campbella, ale za osiem milionów funtów powędrował do ekipy Glasgow Rangers. Podobnie miało miejsce kwestia sprzedaży Rhysa Williamsa, zawodnik, który w zeszłym roku no, nie mieścił się w naszym składzie, rozegrał tylko osiem spotkań. jedenaście milionów funtów, które zaproponowało za niego Nottingham, wystarczyło do tego, aby pożegnać się z tym zawodnikiem, a jego miejsce w naszym zespole zajął ściągnięty z wypożyczenia Alfie Gilchrist. No i Alfie Gilchrist, który jak widzicie w tym roku jest właśnie zmiennikiem, pierwszym wchodzącym z ławki środkowym bądź prawym obrońcą. Naprawdę spisuje się doskonale, średnia ocen siedem siedemnaście każe nam sądzić, że to była dobra zmiana, dobry wybór. No a patrząc na skład, parę środkowych obrońców tworzą Chris Mepham oraz Liam Morrison. Mamy też tutaj ten, tego szesnastoletniego mega utalentowanego Finnura Petersena z ostatniego naboru juniorów. Jak widzicie, ten zawodnik również ma już fotografię. Finnur Petersen. No bardzo dużo sobie obiecuje po tym zawodniku. Zresztą mamy naprawdę masę utalentowanych środkowych obrońców z naszych akademii. W związku z tym właśnie postanowiłem, że nie będziemy tutaj nikogo kupowali na tą pozycję. Chris Mepham, Liam Morrison, Jack Clarke-Salter oraz Alfie Gilchrist to są obrońcy, którzy uważam dadzą radę na poziomie Premier League. Na bokach obrony mamy bez zmian Tannera Havertona, Esquedrinie i Harveya Veila. Tutaj jako defensywni pomocnicy najczęściej grają Morgan, Humphreys i Field. Jako Ten zawodnik środka pola z funkcją ataku gra Jobe Bellingham. Jego zmiennikiem jest też Kieran Morgan oraz Jack Fletcher, ale to tak naprawdę zawodnik, który tylko raz wszedł z ławki w meczu Carabao Cup. Jako tutaj para drugiego środkowego pomocnika do pary najczęściej grają Louis Bate, Chris Rick oraz Tyler Richards. Tyler Richards też często wchodzi tutaj z ławki, a Kieran Morgan często gra tutaj jako ten defensywny środkowy pomocnik. Na skrzydłach bez wielu zmian Karamoko Dembele i Antony. Jako zmiennik tej dwójki mamy również tego szesnastoletniego utalentowanego Sama Tahira, który no tutaj jest naszą dużą, dużą nadzieją, ale póki co nie rozwija się, a wręcz jak widzicie te jego umiejętności delikatnie spadają. Na lewej stronie mamy właśnie Ameyawa oraz Jacka Clarka. Często też Taylor Richards wchodzi tutaj w sytuacji, w której Clark był kontuzjowany. Richards, który ten sezon ma naprawdę udany póki co, wchodził z ławki praktycznie w każdym meczu ligowym. No i ma już cztery bramki i chyba jest naszym najlepszym strzelcem. Parę napastników, głównym napastnikiem jest Dan Scarlett, jego zmiennikiem mam, jako jego zmiennika mamy Davina Mubamę oraz Baileya Cadamarteriego. No i tak wygląda nasza drużyna w tym sezonie, a jak sobie radzi na boiskach Premier League, bo tak jak pamiętacie, w tym roku po raz kolejny pozostaje nam jedynie gra na ligowych, krajowych boiskach, na krajowym podwórku, ale wygląda to naprawdę przyzwoicie, bo jeżeli popatrzymy na kwestię rozgrywek, po jedenastu spotkaniach ligowych mamy dwadzieścia sześć punktów i jesteśmy na drugiej pozycji. Nie bardzo się tym entuzjazmuję, z tego względu, że jak pamiętacie, początek poprzedniego sezonu również był w naszym wykonaniu świetny, również utrzymywaliśmy się w czołówce przez długi, długi czas, a ta runda rewanżowa była w naszym wykonaniu bardzo słaba i ostatecznie spadliśmy na aż dziewiątą pozycję. W Carabao Cup idzie nam również całkiem dobrze, ponieważ jesteśmy już w ćwierćfinale, gdzie na wyjeździe zagramy z zespołem Brentfordu. W poprzednich rundach tak naprawdę graliśmy z zespołami niżej notowanymi, chociaż zaczęliśmy od spotkania wyjazdowego z Norwich, następnie po rzutach karnych pokonaliśmy naszego rywala ligowego Crystal Palace, no i teraz będziemy grali w ćwierćfinale z ekipą Brentford. Mam nadzieję, że uda nam się awansować do półfinału, no a tutaj musielibyśmy mieć pewnie też trochę szczęścia w losowaniu, no ale zobaczymy, jak to się wszystko potoczy dalej. Myślę, że To tyle z najważniejszych kwestii w tym sezonie, w tym początkowym etapie kolejnego sezonu w naszej drużynie. Trzymajcie kciuki za Q P R, abyśmy ten sezon rozegrali zdecydowanie lepiej. Ja jeszcze tutaj pokażę kalendarz i pokażę, że tak naprawdę w tym roku graliśmy już kilka meczy z tymi drużynami z czołówki. No i wygląda to zachęcająco. Udało nam się pokonać jeden do zera Liverpool. No i tak jak widzicie, o ile nie tylko sam wynik jest w tym meczu pocieszający, to również to, że byliśmy w tym meczu zespołem, myślę, lepszym. dwanaście strzałów, sześć celnych, dużo lepsze X G od drużyny Liverpoolu i zasłużona wygrana z tą, z tą utytułowaną drużyną. U siebie udało nam się pokonać również Manchester United, no ale Manchester nie jest już chyba jakąś drużyną, którą możemy uznać za czołówkę ligową. No ale też mecz, myślę, pod naszą kontrolą, więcej strzałów, lepsze X G, wygrana dość pewna dwa do zera, no i tutaj kilku zawodników rozegrało naprawdę dobre zawody. W związku z tym to są takie mecze z tymi drużynami z czołówki. Gorzej nam poszło z Tottenhamem, ale zawsze wyjazd na Tottenham Hotspur Stadium nie jest łatwym zadaniem dla nikogo. Myślę, że jest progres, bo to pokazują nawet spotkania z takimi drużynami jak choćby właśnie Wolves, które dość łatwo u siebie pokonaliśmy w stosunku cztery do jednego. No i nawet tutaj Jack Clarke nie wykorzystał rzutu karnego, chociaż zrehabilitował się za to kilka minut później. Widzimy to też w takich spotkaniach jak mecz z Bournemouth, gdzie rzeczywiście też udało nam się zdobyć cztery bramki po raz kolejny. No a przecież gramy na nowym stadionie Les Ferdinand Stadium, pojemność trzydzieści trzy tysiące, no i na każdym meczu domowym mamy komplet. Dlatego takie efektowne zwycięstwa, jak właśnie mecze, gdzie strzelamy cztery bramki, czy gdzie pokonujemy takie ekipy jak Manchester czy Liverpool, no to jest naprawdę coś wyjątkowego dla naszego zespołu. No i napędzamy tutaj tą koniunkturę, napędzamy tą modę na Queen's Park Rangers, bo doskonale wiecie, że w samym Londynie mamy naprawdę wiele zespołów występujących na poziomie Premier League. Jeżeli popatrzymy tutaj na kwestię naszej gry, w jedenastu spotkaniach mamy osiem zwycięstw, dwa remisy i tylko jedną porażkę. No i co mnie cieszy jeszcze bardziej, w jedenastu spotkaniach straciliśmy tylko cztery bramki. No jest to wynik naprawdę bardzo dobry i ta gra defensywna, która miała właśnie się poprawić poprzez te odbiory piłki wyżej, zdaje ten egzamin. Miejmy tylko nadzieję, że będziemy to kontynuowali, no bo jak widzicie też na kwestię bramek strzelonych, no to z osiemnastoma trafieniami jesteśmy również w ścisłej czołówce ligi.
Daleko nam oczywiście do takiego zespołu jak Manchester City, który chyba w tym roku odjedzie wszystkim, bo jak widzicie w jedenastu meczach aż dziesięć wygranych i tylko porażka wyjazdowa z Newcastle. No zdobyli trzydzieści cztery bramki. Tak, kolejny najlepszy atak w lidze to Arsenal, a na trzecim miejscu jesteśmy już my. A przecież pamiętacie, że w zeszłym sezonie no ta dobra defensywa była naszym e, punktem takim plusowym, ale słaby atak powodował, że ciężko nam było o te dobre wyniki w drugiej części sezonu. Trzymajcie kciuki za nasze Q P R w dalszej części tego sezonu, abyśmy tą rundę, pierwszą rundę zasadniczą skończyli na jak najwyższej pozycji, żebyśmy w okresie Boxing Day utrzymywali się w ścisłej czołówce ligowej. A moim zadaniem będzie już to, abyśmy tak właśnie zakończyli tą rozgrywkę do końca sezonu. Mam nadzieję, że ten odcinek jest dla Was ciekawy. Zachęcam do zostawienia łapki w górę. Nakarmmy trochę algorytm YouTube'a. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!